Pojawiają się pytania o to, czy w Atenach jest drogo i jakie są ceny. Na pewno jest drożej niż w Turcji, a w moim odczuciu również drożej niż w Polsce. Ale żeby dokładnie Wam pokazać, jak wyglądają ceny w Atenach, zabieramy Was dzisiaj na zakupy do supermarketu. Idziemy akurat do marketu Sklavenitis, dlatego że do niego mamy właśnie najbliżej i to tutaj zazwyczaj robimy zakupy.
Cześć, tu Ola i Mohamed. Od dwa tysiące dwunastego roku wspólnie podróżujemy po świecie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku zostawiliśmy pracę w Polsce i wyjechaliśmy w podróż z biletem w jedną stronę. Naszą podróż życia zaczęliśmy w Turcji. Aktualnie jesteśmy w Grecji. Dołączcie do nas w tej podróży.
Dzisiejszy budżet na zakupy jedzeniowe to dziesięć euro. Na ten moment euro to cztery i pół złotego, także mamy równowartość czterdziestu pięciu złotych na kupienie jedzenia. Zobaczymy, co uda nam się za to kupić. Ponieważ sytuacja wciąż jest taka, jaka jest, to zakładamy maski i idziemy do sklepu.
Na wejściu do sklepu teraz trzeba pobrać takie karty, dlatego że dzięki nim mogą w ogóle kontrolować, ile osób jest już w sklepie, żeby nie przekroczyć limitu. Zakupy zaczynamy od chleba. Co w ogóle ciekawe, tutaj w Grecji w marketach można generalnie kupić głównie chleb tostowy. Jak chcecie taki normalny chleb, no to trzeba już pójść do piekarni. My wybieramy taki chleb sześćdziesiąt osiem centów. To jest chleb trzysta czterdzieści gram za sześćdziesiąt osiem centów. Potrzebujemy czegoś na śniadania, a tutaj dość popularna jest tahina z czekoladą. Słoiczek trzysta pięćdziesiąt gram za dwa i pół euro, ale wystarcza nam na kilka dni, także weźmiemy jeden.
Bardzo ważna rzecz to jest kawa. Jesteśmy przy półkach z kawą i jeśli chodzi o cenę kawy, to takie opakowanie zmielonej kawy to jest niecałe dwieście gram, sto dziewięćdziesiąt, kosztuje dwa szesnaście euro. Akurat dzisiaj kawy nie potrzebujemy, bo mamy jeszcze kawę. Natomiast jeśli chodzi o cukier, to kilogram cukru to jest sześćdziesiąt pięć centów, a jeśli chcemy już cukier brązowy, to jest euro dwadzieścia za pół kilograma. Zdecydowanie droższe są kawy rozpuszczalne. W sumie zastanawiam się od czego i od czego to zależy, ale zobaczcie, na przykład kawa Jacobs, taki mały słoiczek, kosztuje prawie pięć euro. Także sporo. Wydaje mi się, że dużo drożej niż w Polsce. I jeszcze herbata, taka najtańsza, to jest dwadzieścia saszetek Liptona, to jest euro sześćdziesiąt osiem. Potrzebujemy sos pomidorowy, bo będziemy robić makaron. I wybieramy akurat najtańszy za czterdzieści cztery centy. czterysta gram. A tutaj mamy chałwę, niezwykle też popularną w Grecji. Pudełko dwieście pięćdziesiąt gram, trzy czterdzieści siedem. Słuchajcie, gdyby pokazać takie ceny w Egipcie za chałwę, to wszyscy by się złapali za głowę, dlatego że tam oczywiście chałwa jest dużo, dużo tańsza. Jeśli chodzi o takie podstawowe w sumie produkty, to kilogram soli. Oczywiście ceny są różne w zależności od firmy, ale najtańszy możemy kupić za trzydzieści dwa centy. Oczywiście potrzebujemy też makaron. Ceny też są tutaj przeróżne w zależności od rodzaju firmy. My wybieramy ten za czterdzieści dwa centy, pół kilograma makaronu spaghetti.
Potrzebujemy jeszcze jajka. Możemy kupić sobie y, paczkę sześciu jajek za euro pięćdziesiąt albo piętnastu za dwa trzydzieści osiem. Weźmiemy tę większą, dlatego że się bardziej opłaca. Póki co wydaliśmy sześć czterdzieści dwa. Także mamy jeszcze ponad trzy i pół euro. Możemy zaszaleć. Jeśli chodzi o warzywa, to bakłażany mamy na przykład za euro trzydzieści pięć. Papryka w zależności od rodzaju, ale powyżej trzech euro za kilogram. Marchewka za pięćdziesiąt centów. Pieczarki euro siedemdziesiąt dwa za pół kilograma. Owoce, gruszki mamy za euro dwadzieścia pięć. Winogrona albo za dwa czterdzieści, albo tutaj za euro osiemdziesiąt, w zależności od rodzaju. Pomarańcze mamy za prawie dwa euro, euro osiemdziesiąt trzy, a ananas euro dwadzieścia pięć. Jabłka albo euro trzydzieści, albo euro osiemdziesiąt, a banany za euro dwadzieścia trzy. Tak to wygląda, jeśli chodzi o ceny owoców i warzyw. A to moja ulubiona sekcja, czyli sekcja słodyczy. Ciastka Oreo, bo to możemy kojarzyć, bo w Polsce też można je kupić za euro dziesięć. Z takich rzeczy, które możemy kojarzyć, no na przykład KitKat. Tutaj kosztuje taki baton pięćdziesiąt pięć centów, więc wydaje mi się, że bardzo podobnie do tego, ile kosztuje w Polsce. Nie pamiętam co prawda dokładnie, jakie są ceny w Polsce, ale wydaje mi się, że akurat tutaj takie same. A tu mamy czekolady. Czekolady akurat greckie. Kosztują euro czterdzieści dwa, euro trzydzieści osiem, no więc euro czterdzieści. Średnio za tabliczkę czekolady sto gram.
Opakowanie ryżu pół kilograma kosztuje tutaj dziewięćdziesiąt cztery centy. Jeśli chodzi o cenę mąki, to możemy kupić kilogram mąki za sześćdziesiąt centów albo pół kilograma za czterdzieści. Ponieważ mamy jeszcze do dyspozycji ponad trzy euro, to weźmiemy jednak ciastka. Jakieś słodycze zawsze się przydadzą. I możemy kupić albo pudełko ciastek za euro dwadzieścia pięć, albo wziąć pakiet dwóch za euro pięćdziesiąt. Więc oczywiście wybieramy pakiet dwóch, bo zdecydowanie bardziej się opłaca. Jeśli chodzi o mleko na przykład, no to najtańsze, jakie udało nam się tutaj znaleźć, litr mleka to jest y, niecałe jedno euro, osiemdziesiąt cztery centy. Osobiście mam takie wrażenie, że tutaj bardzo drogie są produkty mleczne, czyli jogurty i sery, o wiele droższe niż w Polsce. Patrzymy na to, co warto tutaj wybrać. No i wszystkie opakowania sera dwieście gram to jest przynajmniej euro sześćdziesiąt. A feta, która przecież tutaj jest ogromnie popularna, no najtańszy, najtańsze pudełko z fetą to cztery dwanaście za trzysta osiemdziesiąt gram. Także dużo więcej niż w Polsce. Takie mam przynajmniej wrażenie, ale mogę się mylić. Ale udało nam się znaleźć ser w ofercie jeden plus jeden, czyli bierzemy dwa, a płacimy jak za jeden dwa pięćdziesiąt, a w sumie mamy czterysta gram żółtego sera. W sumie zapłaciliśmy trochę ponad dziesięć euro, dokładnie dziesięć czterdzieści dwa, więc właściwie taką równowartość polskich pięćdziesięciu złotych.
Podsumowując, co udało nam się kupić za te dziesięć i pół euro. Kupiliśmy sobie i rzeczy na obiad, i na śniadanie, z których będziemy korzystać przynajmniej przez dwa trzy dni. No zobaczymy. Kupiliśmy jeden bochenek chleba, mamy piętnaście jajek, mamy dwa opakowania sera, słoik tahiny z czekoladą, mamy makaron na obiad, do tego sos pomidorowy i na deser mamy dwie paczki ciastek. Czy to są wyższe ceny niż w Polsce? Brakuje mi teraz takiego odniesienia, bo od trzech miesięcy już nas nie ma w Polsce, więc nie pamiętam tak dokładnie, ile za takie same zakupy płaciliśmy w Polsce. Ale wydaje mi się, że nie jest aż tak źle. I ostatecznie, w ostatecznym rozrachunku naprawdę ceny nie wychodzą aż takie wysokie. Zrobiliśmy zakupy na jakieś trzy dni dla siebie za dziesięć i pół euro, więc prawie pięćdziesiąt złotych. Dajcie znać, co uważacie na temat cen, czy wydaje Wam się to dużo, mało, porównywalnie do Polski, czy nie. Jeżeli Wy jesteście w Polsce, to będziecie mieli lepszy punkt odniesienia niż my. Dziękujemy, że oglądaliście ten odcinek. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie sobie kanał. Widzimy się za kilka dni w kolejnym odcinku z Aten.